Zakończyła się budowa sali gimnastycznej przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Lęborku. Budynek powstał w ramach projektu Rewitalizacja Centrum Lęborka. Koszt realizacji wyniósł około dwa i pół miliona złotych, z czego około milion osiemset tysięcy zostało dofinansowane ze środków europejskich. W planach było oddanie sali do użytku już w czerwcu, jednak jedna z firm nie wywiązała się z umowy.
Planowaliśmy oddać tą salę do użytkowania już pod koniec czerwca, jednak o ile kwestie budowlane odbyły się bez problemu, tu odebraliśmy, był protokół odbioru z budowy sali, to mieliśmy problem z wykonawcą tej części zlecenia, która mówi o dostawie, o zakupie, dostawie i zamontowaniu sprzętu rehabilitacyjnego. To była inna firma niż firma, która budowała salę. No jak się okazało, był szereg opóźnień związanych właśnie z tym, z tym zadaniem. Kilkukrotnie firma zgłaszała już gotowość odbioru, jednak w momencie, kiedy przyjechaliśmy na miejsce, okazywało się, że ten sprzęt, który jest tam zamontowany, jest niezgodny ze specyfikacją, czyli z tym, co konkretnie zamówiliśmy. Tak więc protokołów nie podpisywaliśmy, wzywaliśmy każdorazowo wykonawcę do, no, do naprawienia tego i do zamontowania takiego sprzętu, aby był on zgodny ze specyfikacją. No i udało się to ostatecznie, ale konsekwencją tego jest przesunięcie terminu oddania do użytku.
Początek zajęć w nowo wybudowanej sali jest planowany na drugą połowę września. Póki co trwają jeszcze ostatnie prace organizacyjno-wykończeniowo-budowlane. Dyrekcja placówki nie kryje zadowolenia z nowej inwestycji.
Z okien naszej szkoły widzieliśmy, jak mury rosną każdego dnia i jest po prostu piękna, co tutaj wiele mówić. Ma dwie piękne sale, również rewalidacyjne. Wchodzą w skład całej sali gimnastycznej, w której dzieciaki będą miały gimnastykę korekcyjną, będą przychodziły na różnorakie zajęcia rewalidacyjne. Także po prostu spełnienie marzeń, tak? Spełnienie marzeń mojego marzenia jako dyrektora, ale też spełnienie marzeń poprzednich dyrektorów.
Sale powstały z myślą o dzieciach ze stopniem niepełnosprawności. Posiadają liczny sprzęt gimnastyczny, drabinki, kule korekcyjne, a także rowerki stacjonarne oraz bieżnie. Nowo powstały budynek posiada również szatnie z oddzielnymi łazienkami dla dziewcząt i chłopców. W każdym pomieszczeniu bije nowością po oczach. Z końcem września nastąpi oficjalne otwarcie.
Oficjalne otwarcie mamy dwudziestego ósmego września o godzinie trzynastej z władzami, z zaproszonymi gośćmi. Będziemy tutaj dziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, żeby budynek powstał.